Dobry, dobry. Ja laczuszki. Tu mam taką do podpięte, żeby się nie skrobały buty, rękawice. No, ale ja laczuszki, piżamka, słuchajcie. I zawożę Dawi-, sorry, zawożę Kubę do dentysty. Także nawet nie wyjdę z samochodu, tylko go podrzucę. Jest ósma rano, ja już zaczęłam pracować. A, no i chciałam Wam po prostu pokazać, że ja wprawdzie w piżamie nie chodzę do Walmartu, ale w samochodzie czasami dowożę chłopaków gdzieniegdzie. Często mam właśnie tutaj, o, moją kurtkę sobie zarzucam, żeby mnie nie było widać, ale dzisiaj jest gorąco, także tylko go podrzucę i nawet nie wchodzę do środka, więc jest ok. Zapraszam na dzisiejszego vloga. Kochani, ja poniedziałek dużo pracy, nieogarnięta, więc nie będę Was tu straszyć. Um, Dawid i Kuba poszli do ortodonty. E, James mi przyniósł kawę karmelową z McDonalda. A my zaczynamy dzień. Teraz pod, podglądnę, jaką Dawid robi robotę. No, dosyć dobrą. Ja wiem, ja wiem, zaraz powiecie, o jak chłopcy się fajnie zajmują, pomagają i w ogóle. Yy, to nie jest oczywiście yy, takie, wiecie, fajnie zajęcie dla nich, tylko oni wiedzą, że muszą, że raz Kuba, raz yy, Paw, yy, raz Kuba, raz Dawid, bo przecież tata sam nie może ciągle yy, robić trawy, także są na tyle duzi. O, dostawa przyjechała. Są na tyle duzi, że już wiedzą, że po prostu no, muszą kosić trawę i tyle, także e, no nie zawsze chcą, ale wiadomo, każdy musi mieć jakiś podział obowiązków, no nie?
No i patrzcie, weszłam znowu w nowe miejsce i widzę, że z dwóch dni Troublemaker jeden, dwa, trzy, że nie miałam, nie wiem czemu tych komentarzy mi nie pokazało. Także zobaczcie, musiałam się cofnąć do poprzednich dni. Chodź, chodź do spania, Pawełek. Połóż się. Powiedz dobranoc wszystkim.
Dobranoc.
Noc.
Dobranoc, Sparta.
Spać, spać, okej. Tutaj dalej. Musiałam włączyć światło, bo tak byście nic nie widzieli. Pawełek, dalej. Wskakuj pod pierzynkę, już. I ogarniam, jak widać, następny temat otyłości. E, pytanie było, e, że to wszystko tak na filmach czy na programach różnych wygląda idealnie, a niby Amerykanie są jednymi z najbardziej otyłych, więc jak to naprawdę jest? Ja Wam powiem oczywiście moje zdanie, jak ja tutaj to widzę w mojej okolicy, e, w moim stanie, <laughs> chociaż wiadomo, ale też Wam powiem statystyki, jak to jest w całej Ameryce z tą otyłością. Kochani, witam Was bardzo serdecznie. Wtoreczek. Ten vlog będziecie mieli już we wtoreczek, czyli macie trochę z wczoraj, trochę z dzisiaj. Um, ja odwiozłam chłopaków, jest godzina szósta trzydzieści na ich e, bieganie. Um, no i dzisiaj chciałam ogarnąć, jak widzicie, ten temat e, otyłości. Ja Wam powiem, jak to widzę w stanie Illinois, żeby już się nie przypieprzać. Chociaż e, statystycznie można sobie zobaczyć, jak to wygląda. Statystycznie w, w, w całych Stanach, ja myślę, że... Znaczy ja myślę, ja wiem, bo sprawdziłam. Um, ten procent jest dosyć y, wysoki, bo patrzy się na B M I, te B M I, um, i wszystko, co jest powyżej tego dwadzieścia pięć bodajże um, wskaźnika, no to jest otyłość, tak? Pytanie było o tą otyłość i że tego się tak nie widzi. I rzeczywiście tego się tak nie widzi. Więc w skali kraju, tak, kraj należy do bardziej otyłych aniżeli nie, ale takiej chorobliwej otyłości, gdzie macie te całe programy sześćset funtów, czyli tam czterysta kilo czy ile um, i więcej, e, tego Tego nie widzicie tak często, o, że tak powiem. Ale samochodów je już, a tu nie ma światła, to tak ciężko się wyjeżdża stąd akurat. Na przykład jak idziemy na jakiś festyn, albo jest coś tutaj w naszym miasteczku organizowane, to na mur beton zobaczycie takich, no potężnych, może nie czterysta kilo, ale no na przykład zobaczycie dosyć dużo statystycznie takich otyłych ludzi. Ja rozumiem, że, że właśnie z Ameryką kojarzy się, okej, no taka chorobliwa otyłość i to jest prawda, są niektóre takie osoby, ale nie widzicie tego non-stop. Tak jak mówię, na festynie jakimś może zobaczycie nieco grubsze osoby, yy, Amerykanów takich dosyć potężnych rozmiarów, no bo, no bo większość ich no, ma takie, są tacy bardziej postawni. Um, I to generalnie tak zobaczycie, ja już bym powiedziała powyżej trzydziestki, to znaczy oczywiście generalizuję, no bo i są dwudziestki i, i młodsi są bardzo otyli, ale yy, dlaczego ja mówię powyżej trzydziestki? Bo ogólnie powiem Wam, że te dziewczyny, ci chłopacy, tak jak na przykład w szkole średniej, teraz jak do, yy, podjeżdżam pod szkołę, albo gdzieś na bieganie, albo gdziekolwiek, jak podwożę chłopaków, to te dzieciaki, one nie są otyłe. W większości można powiedzieć, że one nie są otyłe, dziewczynki się pilnują, chłopacy też chodzą na siłownię, ale dziewczyny się pilnują, one starają się być szczupłe. Widać już na przykład predyspozycję, która jest na przykład szczuplejszą cheerleaderką, czy tam, nie wiem, jakąś sportsmenką, a która tam bardziej jest taka korpulentna. Jeszcze ta high school, jeszcze ta szkoła średnia i college, one generalnie są dosyć szczupłe, tak? One się trzymają. No ale oczywiście ja mam i szczupłe znajome, i troszkę bardziej przy ciele znajome. No więc generalnie ogólnie bym powiedziała tak, że Amerykanie, Amerykanie są otyli. A w większości są otyli, ale jeżeli mówimy na przykład o chorobliwej otyłości, typu takiej naprawdę ileś set funtów, no to nie widzicie tego tak. Co z, myślę, że jedzenie, jedzenie niestety ma bardzo duży wpływ. Amerykanie jedzą dużo takich junk food. Ja sama jestem tego przykładem. Tylko ja myślę, że u nas to też są geny i predyspozycje, bo moja siostra jest szczupła, ja jestem szczupła, mama jest szczupła, mój tata był, no wiadomo, oprócz brzucha to też nie miał nie wiadomo jaki, zawsze był taki szczypiorek. No już w późniejszych latach, wiadomo, po czterdziestce, no to nie, ale, ale nie był też otyły, nie wiadomo jak. Więc ym, No, to jedzenie wpływa, no to jest dużo jest przetworzonego jedzenia, dużo jest takich, wiecie, chemikaliów. Rzadko kiedy widzicie, jak ktoś idzie do restauracji, Amerykanie, żeby oni sobie wzięli sałatkę. No są tacy, co jedzą sałatki, ale są też tacy, co no, no <laughs> raczej na sałatkach się nie odżywiają. Ja często jak idę na przykład do restauracji, no to biorę sałatkę, zjem parę tych frytek, ale no bo ja lubię, ja lubię zupy, lubię sałatki. Mm, no, ale, ale Amerykanie, no to jedzenie tutaj no niestety jest gorszej jakości, no to trzeba po prostu przyznać, no to jest to. To jest to. Ja mam nadzieję, że chłopaki będą mieli po nas, po mnie, po Jamesie, bo on w sumie jest dosyć szczupły. Wiecie, no wiadomo, metabolizm mu się zwolnił, ale jak na pięćdziesięcioletniego faceta ma troszkę brzuszka, kto nie ma, ja też mam. Em, jak zrzuci, to zaraz mu idzie po całości, tak jak każdemu. No ale, ale ogólnie no, trzyma się dobrze, tak? Stara się ćwiczyć, stara się ruszać, chodzić. Chodzi tam na dół do piwnicy, do naszej siłowni i w sumie. No, jak tak patrzy się na te zdjęcia z Nigerii, no to siostry wszystkie są duże. Siostry wszystkie są duże, kiedyś były szczupłe. Bracia, no to w sumie jakby ktoś tak zaliczał, szczupli nie są, no ale mają brzuchy, więc też są tacy bardziej e, już teraz po tej sześćdziesiątce tacy, wiecie. No, ale, ale a James się trzyma, James się trzyma. Więc jedzenie jedzeniem plus predyspozycje, no wszędzie trzeba się pilnować, nie? Dieta typu M Z, mniej żreć. No bo czy, czy słuchajcie, czy taki kraj, czy taki kraj, jak bierzecie więcej kalorii, to tak jest tak jak z tym moim postem. Jak więcej kalorii y, po prostu przyjmujecie, aniżeli wydajecie, no to y, czy to będzie Polska, czy to będzie y, inny kraj, czy to będzie Ameryka. Hmm. No, mądra jestem sobie. O, patrzcie. To będzie Ameryka, no to niestety, ale to, mm, to wam się przytyje wszędzie, gdziekolwiek to by nie było. No, ale można ogólnie powiedzieć, że w Ameryce i Amerykanie są raczej otyli. Raczej otyli, szczególnie w później, w późniejszym okresie ich życia.
I tutaj szybko takie statystyki. Wiem, że mapka jest niewyraźna, było ich wiele. To jest C D C, czyli wiarygodne źródło. Chodzi bardziej o ideę, żeby Wam pokazać, jak to jest, że rzeczywiście, y, tereny Żółte to już jest takie predyspozycja, a czerwone, pomarańczowe to są stany, gdzie są najbardziej otyli Amerykanie. Tak jak tutaj widzicie, była informacja, że ponad czterdzieści procent. Niektóre źródła podają trzydzieści osiem procent, w każdym razie dwie trzecie populacji obecnie jest otyła. Oczywiście w całych Stanach. I teraz jeszcze mam porównanie, jeżeli chodzi o świat. Na świecie to jest dwunasta pozycja, czasami podają, że Ameryka jest na dziesiątej pozycji, w pierwszej dziesiątce. Polska gdzieś tam na końcu, tutaj chyba na tle Europy to wychodzi gdzieś w połowie. Tak więc no, takie są dane statystyczne. Ogólnie można stwierdzić jeszcze raz, że Amerykanie są otyli.
Kochani, ja żeby złożyć ten vlog do Was, chciałam zrobić troszkę dłuższy, ale jednak nie. Będę musiała tutaj zacząć. Było następne pytanie, co mogłabym połączyć w zasadzie z tym o medycynę estetyczną, jak to wygląda tutaj w Stanach z mojego punktu widzenia. To będzie musiało iść w następnym vlogu. Niekoniecznie w następnym, bo to pytanie dopiero przyszło teraz, a mamy jeszcze inne pytania, które zadaliście parę dni wcześniej, tydzień wcześniej. No i te, które posypały się przy wczorajszym vlogu, bo powiedziałam Wam, że już mam tych pytań troszkę mniej i możecie zadawać nowe, więc na tym skończymy. Życzę Wam miłego wtorku, już wieczora w Polsce. E, macie to we wtorek, a ja już szykuję następny temat dla Was na środę. Do zobaczenia, bye!